Życzę tutaj wspólnej, dobrej biesiady i tradycyjnie oddaję głos Jurkowi Zwoleńskiemu, który będzie dzisiejszym wodzirejem naszej, naszej imprezy barbórkowej. Proszę podporządkować się już jest.
Większość z nas tu obecnych przeżyliśmy w naszej cechowni różne chwile, czasem dobre, czasem złe, ale zawsze wspominamy miło i najmilej jak tylko można tę naszą cechownię Rozbark. Tu było dużo ciekawych biur. Z tej cechowni awansowało dużo ludzi na wysokie szczeble zawodowe, dyrektorskie. Z tej cechowni wychodzili ludzie ze szpatami, z krążnikami. Tu się odbywały różnego rodzaju spotkania i imprezy. Tutaj było różne, dużo, dużo ciekawych nazwisk, ale tych ciekawych nazwisk wszystkich nie, nie będę wspominał. Z tej cechowni był nagrywany film Perła w Koronie. Nie wiem, czy wszyscy o tym wiedzą i pamiętają. Takiej cechowni jak ta, w tym naszym Bytomiu górniczym, bo kiedyś to było miasto węgla i stali, jak ja zacząłem mieszkać w Bytomiu, to było kopalń w Zjednoczeniu Bytomskich jedenaście. Zawsze był w listach od K jeden do K jedenaście. Nie wiem, czy wszyscy pamiętacie Państwo, co się tu w tych biurach wcześniej mieściło. Pan dyrektor Strojek zamknął kopalnię, stacji gasił światło. Kiedy to było?
dziesięć lat temu. dwa tysiące czwartym roku. dziesięć lat.
Tak, pamiętacie to. Nawet ja byłem pana dyrektora, żeby spotkanie omówić. Nie wyszło nam z różnych powodów terminowych, dlatego cieszymy się, że jest to dzisiaj.
Dlatego siedzi na końcu.
Nie ma, szpat nie ma, dlatego no, pan dyrektor może jako ostatni ubierze. Bo Amerykanie jedyni chyba salutują do pustej głowy, prawda? No a my nie możemy. Trzy, cztery.
Niech nam żyje, niech żyje nam górniczy stan, choć przed nami się świat pokryje, to dla ojczyzny jest nam sam. Bursztynowi z podziemnych czarnych światów, każdy chętnie poda swą dłoń. Bursztynowi z podziemnych czarnych światów, każdy chętnie poda swą dłoń. Niech żyje nam, niech żyje nam górniczy stan, górniczy stan, niech żyje nam.
Uczcimy minutą ciszy wszystkich poległych górników na naszej kopalni.
Dziękuję.
Niemiecka ani szlachta sowiecka, to jest Rozbark, nie każdy to wie.
To był, niestety. I żeby
Górnicza lampa się pali, to nasze sławka kopalni. Z podziemnych gór węgiel dziś razem dobędziem, kilofem łomem ze stali. Z podziemnych gór węgiel dziś razem dobędziem, kilofem łomem ze stali. Ja śląski Leon, silny jak tur, wydobywa węgiel z podziemnych gór. A tam na wierchu jest domek mój, w nim żona czeka, dzióbeczek mój. Starą czeka, dzióbeczek mój.
Będziemy się bawić wesoło, aż świt nas nie rozłączy.
Przyrzekamy.
Będziemy się bawić do końca, aż nas żony lub kochanki nie wywloką do domu.
Przyrzekamy.
Nie będziemy obrabiać dup naszym koleżankom i kolegom bez ich zgody.
Przyrzekamy.
Nie będziemy używać obraźliwych słów, za wyjątkiem tych, które w górnictwie są ogólnie przyjęte.
Przyrzekamy.
Będziemy śpiewać piosenki tylko z tego śpiewnika, który stworzył Jacek Blejnek.
Przyrzekamy.
Będziemy często w przerwach przypominać naszą sztandarową piosenkę, czyli To nie gruba niemiecka.
Przyrzekamy.
To można teraz się posilić.
Zawsze wspomina, szła do Kolina, szła do Kolina, To nie gruba niemiecka, ani szata sowiecka, to jest Rozbark, nie każdy to wie. To nie gruba niemiecka, ani szata sowiecka, to jest Rozbark, nie każdy. Chociaż klubu jest wiele. Chociaż klubu jest wiele, tutaj są przyjaciele, to klub Rozbark, niech każdy to wie. Chociaż klubu jest wiele, tutaj są przyjaciele, to klub Rozbark, niech każdy to wie.
Jedyna, powiedział tak, jedyna świetlica, świetlica, która jest w Bytomiu, bo pozostałe świetlice to są gestii Caritasu. Fundacja Świetlica Bytomska, ona ma większe problemy finansowe, no bo jak wiecie, miasto Bytom no, finansowo ciężko ma, dlatego nam się zdarzyło w tym roku yy, zamknięcie działalności, a to jest organizacja, która jest od przedwojennych, ma jeszcze przedwojenne korzenie, przedwojenne tradycje. Pozwólcie, że odczytam y, pismo y, otrzymane od prezesa Towarzystwa Przyjaciół Dzieci, pani Magdaleny Hałakos. Szanowni górnicy Rozbarku, w dniu Święta Górniczego, tradycyjnej Barbórki, życzymy Wam wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia oraz wszelkiej pomyślności w życiu osobistym i rodzinnym. Zawód górnika był za, zawsze służył na najwyższe uznanie. W dniu Święta Górników pragniemy złożyć także hołd i pamięć tym, którzy zginęli w trakcie pełnienia swej górniczej służby. Członkom Stowarzyszenia Pokoleń Rozbarku dziękujemy za współpracę i pomoc z Towarzystwem Przyjaciół Dzieci w Bytomiu. Z najwyższymi wyrazami szacunku w imieniu swoim, podopiecznych i kadry pedagogicznej prezes T P D pani Magdalena Hałakos. Jak już jestem przy głosie, mam serdeczną prośbę. Tak jak powiedziałem, Towarzystwo Przyjaciół Dzieci boryka się z wielkimi problemami finansowymi. Dużą pomocą byłoby odpis jeden procent podatku. Nikogo to nie kosztuje, bo większość, większość po prostu, a każdy z nas ma szansę taką, że ten jeden procent może komuś podarować. Pozwólcie, że roześlę tutaj wśród was, jeden drugiemu by podał, tam jest numer konta, może tak obiegiem, obiegiem tam.
A ja w międzyczasie Państwu jeszcze minutę zajmę. No z konieczności jesteśmy tutaj na zasadzie samoobsługi. No niestety. Nie, nie, nie. Więc jeżeli jest szwedzki stół, są wędliny, jest kawa, jest chleb, smalec, to co chce, to proszę też, no niestety ja nie widzę powodu, żeby to...
Cechowni, naszej cechowni. Teraz teatr tutaj. Tak to wyglądało. To jest karta od pana Zygfryda Waldery. Chyba nie, niektórzy, którzy y, pracownicy o dłuższym stażu pamiętają Zygfryda Walderę, przebywa w Niemczech. Y, ja powiem tak, że dzięki Zygfrydowi mamy ten film o likwidacji Rozbarku, bo on po prostu przesłał tutaj na moje ręce ten film. Po prostu no, osoba, która przebywa w Niemczech. I pisze różne wiersze takie o górnictwie. Pozwólcie, że, że przeczytam treść, bo byłby bardzo z tego zadowolony ten starszy pan już. Barbórkowe wspomnienia. Tak na naszych oczach czasy się zmieniają, że po hutach i kopalniach Bytomia markety powstają. Może to i lepiej, bo ściany nie pękają, po każdym tąpnięciu meble nie latają. Ale gdzie jest radość? Gdzie jest świętowanie? Kiedyś za oknami słyszało się granie. Tak orkiestra dęta górników budziła i całe rodziny na mszę prowadziła. A tam ksiądz Żelazko w górniczym mundurze słuchał, jak orkiestra gra pieśni na chórze.
Potem Alojzjanów, piękny dom kultury, gdzie była zabawa, były też i burdy. Jak Grzesiu Polaczek popijało się tanie wino, by być odważniejszym i śmielszym z dziewczyną. Wspominam Barbórki, wspominam i ludzi, przyszła mi do głowy pewna myśl o trudzi. Się spotkaliśmy, to o tamtych czasach w myślach błądziliśmy. Szkoda, że w cechowni nie ma już Barbary, która niosła szczęście dla górniczej wiary. Może kiedyś w raju razem się spotkamy i pieśni o Barbórce głośno zaśpiewamy. Autor Mieczysław Łuczak.